Ja się bawię teraz, no. Z drugiej strony.
Dobra. No to mamy uczucia, te dominujące.
Tak.
Miłość.
Co mamy?
Dominujące uczucia w życiu człowieka. Typu.
Stop. Po pierwsze, mylisz emocje z uczuciami.
Okej.
Masz kompletny śmietnik w głowie, w związku z czym przeszłość jest pomieszana z teraźniejszością, z tymi wszystkimi takimi, że my coś powinniśmy i tak dalej. Gdyby to była miłość, to w ogóle byś tego nie mówiła. Dam ci przykład teraz bardziej przyziemny. Masz partnera, jest pięknie, cudownie, a on nagle przychodzi i ty czujesz do niego miłość. Zaznaczamy miłość, mówię to świadomie. A on przychodzi i mówi, że on chce być z kimś innym, bo mu będzie lepiej. I jeżeli ty w tym momencie poczujesz jakąkolwiek emocję nisko wibrującą, to znaczy, że nie było miłości w tym. A ty mówisz o miłości, a podajesz reakcję emocjonalną. Więc to nie była miłość. I teraz uwaga, nie mówię teraz do ciebie, że ty nie czujesz miłości. Wszyscy nie czujecie. Dlaczego? Dlatego, że nas tego nie nauczono. Nam blokowano odczuwanie miłości od dziecka. Więc wszystko, co my nazywamy miłością, to my nie mamy o tym zielonego pojęcia. Mogę powiedzieć, że im bardziej osoba uduchowiona, tym bardziej styka się z miłością, ale to nie jest tak, że ona po prostu jest tą miłością, ona ją czuje. Nie. Odbierasz czasem to przez jakiś czas. Nie wiem, to może być 30 sekund, to może być 5 minut, to może być pół godziny, ale potem wracasz. Jesteśmy na jakimś tam poziomie, nie? Na tym poziomie mogę już tutaj czerpać, ale jeszcze tym nie jestem. Jak będę na tym poziomie, to wtedy jestem miłością, ale to jestem miłością, to ja muszę tyle razy kitnąć, że kurwa mi się będzie nudziło tu wracać i wtedy mogę być tą miłością. A my będziemy czerpali z miłości. To nie jest miłość. To jest emocja, którą jakkolwiek tam nie nazwiemy. Ale pamiętajcie, że o miłości 99,9% ludzi nie ma zielonego pojęcia.